Opuściłem Opolskie, zjechałem ze skarpy i znalazłem się w widłach Odry i jej prawobrzeżnego dopływu Smortawy. Nazwa Smortawy nie bardzo wiem, od czego pochodzi, ale wiem, od czego pochodzi nazwa tego miejsca, w którym teraz jestem. To rezerwat Kanigóra, a nazwa jego pochodzi od wydmy, która jest około dwa kilometry stąd. A to mój trzysta szesnasty rezerwat do zobaczenia. Jakie dęby. No, ponad dwieście lat spokojnie. W opisie mówią o dwustu sześćdziesięciu. No nie zdziwiłbym się, gdyby tak naprawdę było. Ale też kolosalne graby tutaj. Po prostu ja nie widziałem takich na pewno dawno i w takim, o, w takiej ilości, w takim skupieniu. Co to o, na dębie? No piękne stworzenie. Ciekawe, czy dąb ma tak, taki sam pogląd na to jak ja. On już środek ma spróchniały. Niektóre zaatakowane jemiołą. Nie brakuje już takich, które dają życie grzybom, porostom, mszakom i innym wykroty. I tam przede mną jakiś trafiony piorunem ma taką bliznę przez cały swój pień. W tych dziuplach i wydrążeniach znalazły miejsce dla siebie nietoperze. Spotyka się tu borowca, karlika i nocka. Tu takie niewielkie, ale są też oczka wodne w tych zagłębieniach. Przepięknie. Nieduży rezerwat, pięć i cztery dziesiąte hektara od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Wiosną w przebiśniegach, w śnieżycy wiosennej i dalej ten aspekt wiosenny przechodzi o, w czosnek niedźwiedzi, a wcześniej jeszcze w kokorycz. No chętnie bym tu się znalazł w takiej porze. Jeszcze jedno spojrzenie na tego grzyba. Czy ty jesteś twardziakiem tygrysim? Bez odpowiedzi. Rozejrzę się i dalej.